Cześć kochani. Wczoraj prosiłam Was o to, żebyście napisali mi, jakie zdrapki chcielibyście zobaczyć w następnym filmiku. Kto będzie miał najwięcej łapek w górę, tego zdrapki wybiorę. Więc najwięcej łapek miał widz Drapiemy pierwszy milion. Gratuluję. Fajnie. Fajne zdrapki wybrałeś. Pozdrawiam. I to jego zdrapki dzisiaj będziemy drapać. Mam nadzieję, że przyniosą one szczęście, więc zaczynajmy. I na zdrapki przeznaczyłam 40 zł. Więc zacznijmy po kolei. Pierwszy, codzienny 1000. Wygrywające liczby to 6, 36, 11, 33 i 7. I lecimy. 28 nie ma, 27 nie ma, 2 nie ma, 4 nie ma, 34 oboczek, 47, 8 nie ma, 32 nie ma, 13 nie ma i 31 nie ma. 43 nie ma, 26 nie ma, 23 nie ma, 10 nie ma, 42 nie ma i ostatni rządek to 9, 365 dni po raz pierwszy, 17, 24 i 37.
40.
No niestety, ta przyniosła nam pustkę. UMC. Przepraszam Was, kochani. Kolejną zdrapką jest James Bond. Nie czas umierać, kochani. To zacznijmy może od bonusa. 0 zł, 0 złotych. Może tak zrobimy, będzie lepiej. Odkryjemy sobie wszystkie tym. Tym jakoś niewygodnie drapać. Wezmę sobie takie coś. <laughs> I lecimy. 26 nie ma. O, proszę bardzo.
O co tu chodzi?
Mamy muszkę i wygraj przypisaną kwotę. Lecimy dalej. 16 nie ma. 19 nie ma. 27 nie ma. 29 nie ma. 26 nie ma. 13 nie ma. 14 nie mamy. 21 nie mamy.
30 nie mamy. 23 nie mamy. Oboczek. 27 nie mamy. 11 nie mamy. I 23 nie mamy. Pod muchą znajduje się 10 zł. Mamy 10 zł. Super. C,
C, C pewnie będzie.
C, C, C. Mamy 10 zł. I kolejną mamy 14, 5, 24, 3, 43, 26 i 44. 31 nie mamy, 37 nie mamy, 16 nie mamy, 47 nie mamy, 34 nie mamy, 4 nie mamy, oboczek, 10 nie mamy, 7 nie mamy, 24 Jest, mamy 24, super!
Jest.
Oj, odkryło mi się. To nic, to mamy 20 zł.
Fajnie.
Lecimy dalej. Mamy 6, nie mamy 6, 22 nie mamy, 46, 46 nie mamy, 2 nie mamy, 27 nie mamy, 11 nie mamy, przedostatni rządek 12 nie mamy, 19 nie mamy, 15 nie mamy, oboczek, 3 nie mamy, 28 nie mamy, 13 oboczek nie mamy, 45 nie mamy, oboczek, 38 nie mamy, 23 nie mamy i ostatnie 18 nie mamy. Więc co znajduje się pod 24 tylko mamy, no niestety. Ale ważne, że się nam za zdrapkę, kochani, zwróciło. Więc zobaczmy, co tu mamy. M, M, M. Więc podsumujmy. Na zdrapki wydałam 40 zł. Jedna zdrapka jest przegrana. Wygrały nam Klub Milionerów i Bond Nie Czas Umierać. Czyli jesteśmy tylko 10 zł Na minusie, nie?
Na minusie.
Prawda?
No.
Więc jestem z tego zadowolona. Fajny wybór. Dziękujemy widzowi Drapiemy Pierwszy Milion. Serdecznie pozdrawiamy wszystkich. Więc zostawiajcie łapeczki w górę, subskrypcje. Już mało co zostało, na razie się nie zwiększa, ale już niedługo i będzie fajny konkursik.
83 na razie.
Więc do zobaczenia jutro. Pa!